23 października Słońce weszło do znaku Skorpiona. To moment, w którym nic już nie da się ukryć. Ani emocji, ani intencji, ani prawdziwych relacji. To czas konfrontacji z tym, co głębokie, intensywne, często niewygodne. Osoby urodzone pod tym znakiem mają ogromną siłę psychiczną. Czują więcej niż inni, widzą to, czego nikt nie mówi na głos. Ich intuicja jest jak radar. Nie pomylą się, kiedy coś jest nieczyste. W wysokiej wibracji skorpion to uzdrowiciel. Świadomie używa swojej mocy. Nie po to, żeby kogoś kontrolować, ale żeby transformować. Ma w sobie lojalność, odwagę, niezwykłą zdolność do odradzania się po kryzysach. To ktoś, kto nie boi się bólu, bo wie, że właśnie tam rodzi się siła. Ale w niskiej wibracji ta sama moc zamienia się w cień. Pojawia się wtedy zazdrość, zawiść, a może chęć zemsty, potrzeba kontroli nad innymi, nawet manipulacja emocjami czy testowanie granic. Skorpion potrafi wtedy prowokować, sprawdzać, ranić, bo nie umie zaufać. Sezon Skorpiona to czas prawdy, oczyszczania i emocjonalnej regeneracji. Oznacz kogoś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę.